Cześć Wam wszystkim! Jestem Artur i witam Was w kolejnym odcinku Virtus Labowego Podcastu. Jak widzicie, znowu z domu, pandemia jeszcze nie minęła, ale myślę, że umilimy Wam trochę czas. Jest dzisiaj ze mną Adam i Adam wprowadzi nas w tajniki GraphQLa.
Hej, hej.
To co, Adam? Możemy zaczynać?
Możemy zaczynać.
Dobra, to teraz pewnie wyjdę na branżowego Metuzalema, ale w momencie, kiedy wchodziłem w branżę IT, pamiętam, że praktycznie na każdej konferencji bardzo popularnym tematem był REST. REST był technologią, która obiecywała rozwiązać problemy przynoszone przez SOAPa i przez długie lata wydawał się być złotym standardem komunikacji w aplikacjach. Aktualnie gdzieś zaczynam zauważyć odwrót od RESTA. Czy możesz mi powiedzieć, dlaczego tak się dzieje?
A właśnie przez to, że rozwiązuje problemy, za dużo problemów naraz próbował rozwiązać. Jest trochę zbyt generyczny, nie ma żadnego standardu, który by definiował schemat odpowiedzi, typy czy nazewnictwo endpointów. Jest to dosyć luźna specyfikacja na temat komunikacji pomiędzy komputerami dwoma, a nie standard, który by pomógł otypować, tudzież, tu już trochę wyprzedzam, tudzież usystematyzować to, jak są tworzone endpointy i czego się spodziewać. Deweloper zazwyczaj wie, w jaki sposób zapytać serwer o dane dane, wie, że w odpowiedzi, czy tudzież może spodziewać się, że w odpowiedzi dostanie prawdopodobnie JSON-a, natomiast co w tym JSON-ie będzie zawarte oraz w jaki sposób odpytać, żeby na przykład posortować te dane, to już wszystko zależy od dewelopera, który tworzył to API. I problemem, który tutaj, największym problemem, który tutaj zauważamy, jest brak autodokumentacji, która by pozwoliła utrzymać w synchronizacji dokumentację i API. Innymi słowy, za każdym razem, kiedy ktoś, deweloper, zmieni coś w W endpointach restowych. Wymagana jest zmiana w dokumentacji, wymagane jest poinformowanie deweloperów, którzy korzystają z tego API, czy to będzie frontend, czy to będzie aplikacja mobilna, czy to będzie inny serwer. I dopiero wtedy jest możliwe wdrożenie tych zmian.
Skoro rozmawiamy tutaj o GraphQL-u, to pewnie widzowie już się domyślają, że część z tych problemów GraphQL rozwiązał. Czy możesz nam przybliżyć, jakie są koncepcje tego sposobu pobierania danych?
Jak najbardziej. GraphQL definiuje schemę, która jest typem dla naszego API, dzięki czemu po pierwsze automatycznie mamy dokumentację naszego API, po drugie deweloper może wykorzystać tą schemę po swojej stronie, czy to będzie frontend, czy to będzie aplikacja mobilna, w celu otypowania odpowiedzi od API, dzięki czemu jakakolwiek zmiana po stronie serwera będzie automatycznie wymagać poprawki po stronie drugiej, dzięki czemu możemy uniknąć błędów, nazwijmy to w runtime. Po trzecie, pozwala na wybór konkretnych pól z danego API, dzięki czemu też nie ma problemu z underfetchingiem tudzież overfetchingiem, to znaczy dostajemy dokładnie.
Co to jest underfetching, overfetching?
Już tłumaczę. Już tłumaczę. Underfetching ma miejsce w momencie, kiedy dostajemy za mało danych, niż byśmy potrzebowali. Przez co potrzebujemy albo wywołać więcej zapytań do API, to zazwyczaj w przypadku RESTA przynajmniej są dodatkowe zapytania HTTP. Overfetching natomiast, który również jest dosyć częsty w przypadku RESTA, <laughs> właśnie żeby rozwiązać underfetching, jest zwracanie zbyt dużej ilości informacji, ponieważ w standardzie, może nie tyle w standardzie, co zazwyczaj nie ma możliwości wyboru tych pól z danego endpointa, które nas interesują, żeby serwer tylko te zwrócił. Dostajemy dużo więcej informacji od serwera. To właśnie jest overfetching.
To, o czym mówisz, czyli problem tego, że przesyłamy za duże ilości danych, jest mi dosyć znany. Pamiętam, że parę lat temu popularnym rozwiązaniem, dość promowanym, był tak zwany backend for frontend, który jest też określany jako swego rodzaju proxy middleware. Czym tak naprawdę GraphQL jest od niego lepszy?
Nie nazwałbym tego rozwiązaniem problemu, ponieważ tworzy to dodatkową warstwę komunikacji pomiędzy frontendem a backendem.
W pierwotnym założeniu, a przynajmniej patrząc na to globalnie, może się wydawać, że jest to rozwiązanie prawie że idealne. Przy minimalnej pracy deweloperów na backendzie, frontend może dostać dokładnie to, co potrzebuje, dokładnie taką odpowiedź, tak skrojoną odpowiedź, jaką by wymagał od backendu. Innymi słowy, jest to oczywiście to, co wspomniałem wcześniej w kontekście GraphQLa, funkcjonalność wybierania czy konkretnych pól w danej encji, czy tworzenia większych struktur w jednym zapytaniu, co rozwiązuje w pewien sposób underfetching i overfetching. Natomiast jeżeli skupimy się na samym middle tierze, tudzież middleware'ze, zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy kolejnego klienta, który jednocześnie jest klienta i serwera tak naprawdę, klienta i serwer, który z jednej strony jako klient odpytuje nasze API na backendzie i jako serwer serwuje nam nowe API. Gdzie tutaj jest problem? Po pierwsze, robimy dodatkowe proxy, więc nawet jeżeli odpytujemy ten serwer o te same dokładnie dane i zwracamy je dalej, mamy już pewne opóźnienie. Po trzecie, zazwyczaj tworząc takie API, chcemy dopytać o dodatkowe informacje dla danej encji. Tutaj skupimy się na problemie N plus 1, mając listę elementów, która okazuje się niepełna dla frontendu, ponieważ powiedzmy, że brakuje jakiegoś pola w tych elementach, middle tier będzie wywoływał kolejne zapytania do backendu. Innymi słowy, jedno zapytanie z frontendu może powodować 10, 100 zapytań backendu. Ani to optymalne, ani szybkie, ani wygodne.
Okej, wspominasz problem N plus 1. Pamiętam middleware, które rozwiązywały ten problem. Pamiętam też middleware, które rozwiązywały problem under-overfetchingu, o czym zresztą wspomniałeś już przed chwilą. Tak naprawdę więc w czym GraphQL jest lepszy tutaj? I na czym polegają te problemy middleware'ów, o których mówisz?
Tak jak wspomniałem wcześniej, middleware nie rozwiązuje praktycznie żadnego problemu, dodając nowe, natomiast w pewien sposób rozwiązuje jeden problem, dosyć ważny i istotny z punktu widzenia projektowania API, jest to komunikacja. Nie mam na myśli komunikacji w kontekście protokołu między komputerami, natomiast mam na myśli komunikację między deweloperami. Jak dobrze wiesz, często jest to dosyć duży problem, powód do różnych dyskusji pomiędzy backendowcami a frontendowcami, jak powinno wyglądać API. Jedni by chcieli dostać dokładnie to, co potrzebują wyświetlić, Drudzy nie zawsze są skłonni do przeprojektowania swojego API, żeby dokładnie to zwracać.
Ponieważ powiem Ci, z perspektywy backend dewelopera problemem jest to, że raczej nie chcemy robić endpointów per klient, tylko wystawić coś generycznego, czym każdy może się poczęstować.
Z perspektywy backend dewelopera zgadzam się z Tobą. Rozumiem problem wstecznej kompatybilności, który właśnie rozwiązuje również GraphQL. W jaki sposób? Ponieważ nie ma problemu z underfetchingiem i overfetchingiem, możemy po pierwsze po prostu te pola zostawić tak, jak były wcześniej, więc to klient, pytając serwer o dane, dostaje dokładnie to, co potrzebuje. Nawet dane, które nie są potrzebne klientowi w danej aplikacji, po prostu nie będą pobrane. I backend może dalej te informacje udostępniać jako kompatybilność wsteczna, tudzież kompatybilność z innymi aplikacjami, ale frontend dostanie dokładnie skrojoną informację pod swoje potrzeby. Problemem może wydawać się to, że pod spodem backend tak czy siak pobiera te informacje z bazy danych, a przesyłanie mniejszej ilości informacji pomiędzy backendem a frontendem dzięki selektywnemu wyborze pól z danej encji jest dosyć marną oszczędnością. I tutaj też jest ten problem rozwiązany, ponieważ chyba we wszystkich implementacjach GraphQLa możesz każde pole rozwinąć leniwie, to znaczy dopiero w momencie, kiedy frontend, tudzież dalej inna aplikacja, nie skupiamy się tylko na frontendzie, zapyta o te dane, ty jako serwer, jako backend developer będziesz wiedział, ok, klient prosi mnie o rozwinięcie użytkownika, więc zapytam bazę o tego użytkownika, ale tylko i wyłącznie tylko wtedy.
Wspomniałeś magiczne słowo implementacje. O jakich ciekawych implementacjach mógłbyś opowiedzieć naszym oglądającym?
Tutaj skupimy się najpierw na implementacji serwera. Przykładowo dla Scali mamy w tym momencie dwie implementacje. Jest to Sangria, która jest bardzo ciekawą implementacją. Ma praktycznie wszystkie feature'y zaimplementowane, które przydadzą się w prawdziwym świecie produkcyjnym. Przykład, poza oczywiście standardowymi rozwiązaniami typu pobieranie pól i tak dalej, pozwala na Wyliczenie kosztu zapytania na podstawie czy głębokości zapytania, czy podanego przez dewelopera kosztu wybrania danego pola. Na tej podstawie można obliczyć koszt zapytania i na przykład odmówić odpowiedzi, ponieważ serwer może uznać dane zapytanie za zbyt ciężkie, zbyt skomplikowane. Tutaj mam na myśli głównie ludzi, którzy próbują zrobić coś złego z serwerem, dzięki czemu mimo że mamy prawie że pełną dowolność zapytania danego serwera, jednocześnie nie pozwalamy ubić tego serwera poprzez przykładowo bardzo głębokie zapytanie, które by wymagało wielu, wielu zapytań do bazy danych przez backend. Pewnym problemem może okazać się to, że jest w ostatnim czasie trochę mniej wspierana przez twórców. Natomiast mamy drugie rozwiązanie w Scali, które zyskuje na popularności. Używa biblioteki ZIO, która możemy powiedzieć, że jest na topie w tym momencie, jeżeli chodzi o biblioteki skalowe. Jest to Caliban. W tym momencie implementujemy serwer używając implementacji Calibana. Póki co wygląda również na stabilny i kompletny serwer. Natomiast w kontekście implementacji ciężko nie wspomnieć implementacji po drugiej stronie, czyli klienta. Czy to mowa o aplikacji webowej, tu mam na myśli JavaScript i TypeScript, czy implementacji mobilnej na iOS, Androida, czy komunikacji między serwer-serwer. Umówmy się, nie jest to może idealne rozwiązanie dla komunikacji serwer-serwer, aczkolwiek myślę, że można spokojnie również użyć do komunikacji między serwerami. W każdym praktycznie języku jest dostępna implementacja klienta. Co nam daje implementacja klienta? Patrząc na to z perspektywy RESTA, nie potrzebowaliśmy wiele. Wystarczy nam klient HTTP, który parsował JSONa i to by było na tyle.
Natomiast jeżeli chodzi o klienta GraphQLowego, oczywiście mamy bardzo podobny mechanizm, natomiast istotne są dodatki. Tutaj skupimy się na chwilę na TypeScriptie. Mamy po pierwsze pełne typowanie odpowiedzi, jak już wspominałem wcześniej. Dzięki temu, że dostajemy schemę od serwera, nasze IDE pozwala na podpowiadanie, podpowiada nam właściwie, z jakich zapytań, z jakimi argumentami możemy wywołać, plus dzięki otypowaniu jakakolwiek zmiana po stronie serwera będzie wymagała, a właściwie wymusi zmianę po stronie frontendu. Dzięki czemu nie będziemy mieli problemu, tak jak w przypadku RESTA, od czego w sumie zaczęliśmy tą rozmowę, z utrzymaniem połączenia pomiędzy, czy komunikacji pomiędzy frontem a backendem, ponieważ już w momencie kompilacji TypeScriptu do JavaScriptu otrzymamy błąd, że na przykład dane pole nie istnieje albo jest innego typu. Tutaj poniekąd rozwiązujemy inny problem w komunikacji między backendem a backend developerami, a frontend developerami, czyli właśnie tą kompatybilność, która, umówmy się, często jest łamana, ale tutaj nie jest to problemem.
To zbliżając się do końcówki, czas na moją ulubioną część. Adam, jakie są wady GraphQLa? Ponieważ o zaletach mówi się łatwo. Czy możesz przybliżyć nam jakieś problemy, na które możemy naciąć się używając tej technologii?
Jasne, GraphQL jest idealny, nie ma żadnych wad. Oczywiście żartuję, ma wady jak każda technologia, jak każde rozwiązanie. Tutaj warto wspomnieć o potencjalnym skomplikowaniu. Często przez deweloperów GraphQL jest postrzegany jako interfejs do bazy danych, czym oczywiście nie jest. Jest tylko widokiem na nasze dane definiowanym w pełni przez nas. Nie ma tutaj automatu, który by pozwolił na odpytywanie bazy danych bezpośrednio z serwera GraphQL. Drugim problemem, który często jest wspominany, jest cache'owanie. Łatwo skeszować zapytanie HTTP typu GET z jakimiś danymi, natomiast zaryzykuję stwierdzenie, że większość dzisiejszych API jest spersonalizowanych. Innymi słowy, ciężko będzie cache'ować te dane po stronie serwera HTTP.
Kolejnym problemem, na który zwracają uwagę głównie zwolennicy RESTA, jest większe zapytanie do serwera, ponieważ musimy zdefiniować wszystkie pola, które chcemy otrzymać z powrotem. Jest to dosyć istotne w przypadku urządzeń mobilnych, natomiast umówmy się, te parę bajtów w pełni rekompensuje odpowiedź, która jest mniejsza i ściśle dostosowana do zapytania. Następnym problemem, który w sumie rozwiązaliśmy w międzyczasie, jest problem potencjalnego zapytania, które by mogło zabić serwer. Łatwo sobie wyobrazić, że stworzymy zapytanie głęboko zagnieżdżone, tudzież wielokrotne, które wymagałoby set zapytań do bazy danych. Natomiast wspomniana wcześniej funkcja kosztu danego zapytania GraphQL łatwo rozwiązuje ten problem. Po prostu ograniczamy maksymalny koszt takiego zapytania. Jeżeli chcemy rozwiązać to prostszym sposobem, wystarczy zablokować głębokość zagnieżdżania się w zapytanie. Ostatnim problemem, na który warto zwrócić uwagę, jest problem modelowania naszej schemy, ponieważ potrzebujemy stworzyć spójny graf reprezentujący nasze dane, czego nie potrzebujemy robić w reście, natomiast uważam osobiście, że to raczej jest plus, a nie minus. Dlaczego? Ponieważ mamy w pełni logiczną strukturę, która jest spójna pomiędzy wszystkimi encjami. Przykładowo użytkownik jest wszędzie taki sam, ponieważ możemy te wszystkie pola wystawić, a korzystać tylko z tych, które aktualnie potrzebujemy.
Czyli, jeżeli dobrze Cię rozumiem, historia zatoczyła troszkę koło. Wracamy do tworzenia bogatej schemy, troszkę projektowania aplikacji upfront, ale potem zyskujemy na tym, że nasza aplikacja jest mniej błędogenna, szybsza i pozwala nam na wygodniejsze użycie.
To jest ciekawy temat, Arturze, tworzenie aplikacji, rozpoczynając od projektowania od strony frontendu. Natomiast myślę, że to jest ciekawy temat na inny odcinek.
Tak, i pewnie kiedyś taki będziemy mieli, a na dzisiaj dziękuję Wam wszystkim, dziękuję Tobie, Adam, dziękuję naszym słuchaczom i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Miejmy nadzieję. Dziękuję.